Pandemia zwolniła, zwolniły obostrzenia, ruszyły atrakcje. Jak wyglądają statystyki dotyczące użytkowników nowego parkingu?
Nie mamy, jakby nie liczymy tego codziennie, natomiast wiemy, że ta liczba samochodów, które tutaj parkują na parkingu, na którym się znajdujemy, no nie jest satysfakcjonująca. Natomiast to się dzieje z różnych przyczyn, tak? Przede wszystkim z takiej przyczyny, że po uruchomieniu parkingu na Placu Wolności ten parking przez chwilę był bezpłatny, co pokazało jakby jego potencjał. Natomiast później zostały wprowadzone opłaty, ale za tym nie poszła strefa płatnego parkowania, która ma zostać opracowana już na najbliższej sesji. Jest na to specjalna uchwała, zajmą się tym radni, dlatego też strefa płatnego parkowania no, wróci prędzej czy później, na pewno wróci, chyba że radni stwierdzą inaczej. Natomiast plany są takie, żeby wróciła, bo mieszkańcy nawet sami informują nas, że jest ciężko z zaparkowaniem na miejscach parkingowych poza Placem Wolności, czyli na tych wszystkich miejscach, które były do przebudowy Placu Wolności płatne, wszędzie tam parkują mieszkańcy Kutna, to zaczyna się robić uciążliwe dla mieszkańców ścisłego centrum, którzy kiedyś mieli tutaj abonamenty na przykład wykupione, którzy parkowali swoje samochody na dłuższy czas, bo mieli taką możliwość. Dlatego no, wprowadzenie tej strefy płatnego parkowania z powrotem będzie taką równowagą wprowadzoną między tym, co się dzieje za tymi murami, a tym, co się dzieje tutaj wewnątrz, bo jeżeli wprowadzimy i tam opłaty, i tutaj, to podejrzewam, że tutaj będzie tych samochodów znacznie więcej.
Jakie to są ceny? A też duże są kontrowersje odnośnie abonamentu, ile on wynosi i czy to są dobre ceny?
Jeśli chodzi o Plac Wolności, no to 50 groszy za pierwsze 20 minut parkowania, natomiast 2,50 za pierwszą godzinę i kolejną godzinę parkowania tutaj na Placu Wolności, na parkingu krytym. To oczywiście w dni powszednie od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18. Od 8 do 14 w soboty mamy tutaj złotówkę i w niedzielę jest to cały czas 50 groszy. Oczywiście po tym czasie od 8 do 18, czyli od 18 do 24 i od 24 do 8 to jest nadal 50 groszy. W sobotę po 14 też 50 groszy. Czy to jest drogo? Nie wiem, czy mnie to oceniać. Można przejechać się do Łodzi i zobaczyć, po ile tam parkujemy w centrum i to nie w krytym parkingu, a normalnie przy ulicach, gdzie trzeba zapłacić 3-4 zł za to, żeby zapłacić, za to, żeby zaparkować. Ostatnio byłem w Warszawie, to Nie w ścisłym centrum miasta pierwsza godzina kosztowała 3,90, tak? Każda następna 4,50, 4,90 czy około 5 zł. Także no to są ceny, myślę, stabilne i takie, które nie wyrządzą szkody wszystkim tym, którzy, tak jak pani powiedziała, chcą tutaj przyjechać na zakupy, no bo umówmy się, załatwić sprawę na ulicy Królewskiej, gdzieś te 20 minut wejść do sklepu, to 50 groszy to naprawdę nie jest dużo.
Jakie udogodnienia mają użytkownicy abonamentu?
Abonamenty faktycznie zostaną wprowadzone. Udogodnienia będą takie, że to będzie zapłacenie za miesiąc z góry, no i ta cena będzie oczywiście tańsza, będzie tutaj można zostawiać samochód 24 godziny na dobę, tak? Więc te abonamenty mają kosztować około 300 zł. Jest już w tej sprawie zarządzenie prezydenta. Powiedziałem około, ale to będzie równe 300 zł. I to będzie tak naprawdę 30 abonamentów dla mieszkańców, więc z tych miejsc tutaj 132 przeznaczonych dla mieszkańców, 30 będzie wyłączonych pod to, żeby mogli tam stawać mieszkańcy, którzy taki abonament sobie wykupią.